Szesnasty Zjazd Sekcji Archiwistów Samorządowych to dwudniowa konferencja współorganizowana przez marecki samorząd pod patronatem burmistrza miasta Marki.
Niezmiernie miło Was gościć. To, że tutaj dzisiaj jesteśmy, to ogromna zasługa pana Macieja, który tak naprawdę swoją pracą, ale też przede wszystkim pasją pokazał nam, jak żywą materią zajmują się archiwiści.
Archiwistów zaprosiliśmy do Marek, aby propagować i pokazać nasze miasto z innej strony, a jednocześnie włączyć się w funkcje edukacyjne i szkoleniowe. Mareckie Archiwum Urzędu Miasta działa, odkąd pewnie powstał pierwszy dokument wytworzony przez Urząd Marecki. W dwa tysiące piętnastym roku powstała komórka organizacyjna Archiwum Zakładowe, podlegająca bezpośrednio pod sekretarza miasta.
A czym zajmuje się Archiwum Urzędu Miasta Marki?
Archiwum Urzędu Miasta Marki ma podstawowe zadania, zresztą jak każde archiwum, gromadzenie dokumentacji, które wytworzył Urząd Miasta w ramach swojej działalności. I wtedy, gdy dokumenty są potrzebne do załatwiania spraw w momencie, kiedy przychodzą nasi interesanci, pracownicy z poszczególnych wydziałów właśnie korzystają z tych zbiorów, które są przekazane do miejscowego archiwum u nas w Markach.
Nasze archiwum pełni role również informacyjne, edukacyjne, szkoleniowe, prowadząc szkolenia i spotkania dla młodzieży i dla osób z zewnątrz. Również włącza się w akcje propagujące historię marecką.
W mareckim archiwum przechowywane są dokumenty nawet z początku dwudziestego wieku.
Są to różnego rodzaju dokumenty związane z aktami urodzeń, e, akt, zaświadczeniami o śmierci. No, mamy też dokumenty podpisane przez prymasa Kakowskiego. Także to początek dwudziestego wieku to są najstarsze dokumenty.
Na forum archiwistów omawiane były wyzwania, przed jakimi stoją współczesne archiwa.
Poświęcony jest generalnie problemowi zarządzania dokumentem elektronicznym, czyli takim, który powstaje za pomocą narzędzia, jakim jest komputer i tylko w takiej postaci jest zachowywany. Jest to w tej chwili bardzo ważny problem, bowiem coraz więcej urzędów administracji samorządowej, ale również państwowej właśnie wprowadza systemy, które, przy pomocy których prowadzi całą administrację urzędu.
Ogniwem centralnym łączącym archiwa samorządowe jest Narodowa Dyrekcja Archiwów Państwowych.
Archiwa państwowe w obecnym czasie stanęły przed poważnym wyzwaniem związanym z przejmowaniem materiałów archiwalnych w postaci elektronicznej. Dotyczy to przede wszystkim materiałów archiwalnych, które zgromadzone są w systemach elektronicznego zarządzania dokumentacją w jednostkach państwowych i samorządowych.
Z tego względu dużą, dużą pomocą będzie służyć system archiwum dokumentów elektronicznych, który będzie narzędziem umożliwiającym przekazanie, przejęcie i odpowiednie zabezpieczenie dokumentacji elektronicznej w archiwach państwowych.
A z jakimi problemami zmagają się archiwa samorządowe?
Dokumentacja przede wszystkim najpierw powstaje, czyli jest tak zwaną dokumentacją bieżącą, powstaje w urzędach czy też innych jednostkach. Jest to dokumentacja napływająca albo też wytwarzana i to sposób, w jaki ona zostanie przygotowana na etapie wejścia czy też wytworzenia, ma bardzo istotne znaczenie dla archiwistów i to właśnie dzisiaj podczas spotkania było, jak powinny być opisywane dokumenty, jak powinny być opisywane sprawy, a to dzieje się na etapie właśnie tej dokumentacji bieżącej. Archiwum zakładowe to pośrednie, pośredni ten punkt, bo ostatnim etapem jest archiwum państwowe, które albo przyjmie, albo nie przyjmie, czyli to ono nam narzuca standardy, a jak tutaj dzisiaj też słyszeliśmy, nie do końca te standardy jeszcze są znane i dlatego też trudno, wracając do początku, przygotować tą dokumentację w standardzie, który ma być przekazany do archiwum państwowego.
W ramach programu wydarzenia archiwiści oglądali także spektakl w MOK-u i zwiedzali Mareckie Centrum Edukacyjno-Rekreacyjne.